Piękny zachód słońca nad jeziorkiem. Super. Chociaż właściwie to jeszcze do zachodu to może jeszcze trochę, nie? Tak mi się wydaje. No tak świeci tam jeszcze dosyć. Ale fajnie się odbija w lustrze jeziora. Pięknie jest. Pięknie. Ptaszki śpiewają. Woda szumi. Jachty zacumowane. Siedzimy. Nic się nie dzieje. Stagnacja pełna. A tutaj są deski. Deski, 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 deski. Kapoki. Wszystko. A tutaj są, moi drodzy, a ja, mój cień. Hello. A tutaj są kajaczki przygotowane. Całe kajaczki, tam deski kolorowe. Super. Gdzieś plac zabaw w oddali. Fajne miejsce. Fajne, fajne miejsce. Tu byłam. Wszędobylska samochwała.